Hej, w tym krótkim materiale do DaVinci Resolve pokażę Ci, jak możesz pracować na dwóch timeline'ach, także zapraszam do oglądania.
Lasagna.
Ok, jesteśmy w programie. Jak widzicie, ja mam tutaj swój testowy projekt. Zazwyczaj jak robię projekt, mam timeline, który nazywa się na przykład selekcja, gdzie tak naprawdę wybieram takie złoto z całego materiału, gdzie wybieram klipy, które mi się podobają, daję na timeline i jak widzicie, niektóre nawet oznaczam kolorem, czyli na przykład pomarańczowy to jest klip, który ten klip na pewno chcę użyć w finalnym montażu, na przykład teal color to są klipy, które się fajnie mogą zmontować z jakimś innym ujęciem, bo jest ciekawy ruch bądź bardzo powtarzalny ruch, tak aby zrobić na przykład jakiś match cut między tymi ujęciami. Więc ja zazwyczaj mam taki timeline, który nazywam się po prostu selekcja i on zawiera cały materiał. Mam również timeline, który nazywa się master, gdzie tworzę mój główny tak naprawdę montaż, czyli bardzo często po prostu klipy, które są już w selekcji, lądują na masterze. Bardzo rzadko wracam już potem do źródła i szukam jednak czegoś innego, czego nie wybrałem przy pierwszej tak zwanej selekcji. Jednak takie przeklikiwanie się między tymi timeline'ami jest dość upierdliwe. No i oczywiście DaVinci ma taką funkcję, jak klikacie sobie na tą ikonkę z lewej strony ekranu, Timeline View Options, wybieramy sobie tą pierwszą ikonkę. No i tutaj, jak widzicie, mam moje dwa timeline odpa- odpalone, czyli mogę sobie wybrać te ujęcie, dać sobie kontrol C, wejść do master i wkleić sobie kontrol V, na przykład jeśli bym chciał wkleić dane ujęcie. Jeśli nie widzicie drugiego timeline'u, tutaj tylko ten jeden po kliknięciu tej ikonki, to musicie sobie kliknąć znaczek plusik i Select Timeline, wybrać timeline, który chcecie mieć tutaj widoczny. Jednak nadal to nie jest dość komfortowy sposób. Jasne, jest lepsze niż podwójne klikanie tego i tego timeline'u cały czas, tylko mogę się przeklikiwać między jednym i drugim. Jest jednak lepszy sposób, a mianowicie usunę sobie tamten master timeline i mam teraz tylko jeden timeline widoczny, ten clean. Teraz, dzięki temu, że wybraliśmy tą pierwszą funkcję, z prawej strony ekranu macie taką ikonkę z timeline plusik. Jeśli ją sobie klikniecie, powstanie nam i zostanie dodany nam dokładnie nowy timeline poniżej. Następnie rozwijamy to i wybieramy sobie swój master. Więc teraz klikając na górny timeline, jak widzicie, mogę mieć podgląd tego mojego pierwszego timeline'u. Klikając na drugi timeline, mam podgląd mojego pierwszego timeline'u. I co jest piękne, nie musisz sobie klikać kontrol C, kontrol V z jednego, drugiego timeline'u, tylko na przykład patrzę, ok, ten klip będzie mi zajebiście pasował w tym momencie, klikam go i przenoszę go sobie na dół. Nie muszę nic kopiować, wklejać, biorę klip, przenoszę na dół. Biorę klip, przenoszę na dół, więc tak mogę to edytować. Coś mi się nie podoba, usuwam i spoczko, nic u góry mi nie usunęło. Nadal sobie potem mogę ten klip jeszcze raz na dół przeciągnąć, jeśli stwierdzę, że hej, jednak go chcę użyć. Tych timeline'ów oczywiście może być więcej. Tutaj macie kolejną ikonkę z plusikiem i jak widzicie, mam miejsce na kolejny timeline, tylko ja zazwyczaj go nie potrzebuję. Aby usunąć timeline, klikamy na tą ikonkę z krzyżykiem, klikam go, no i mam z powrotem moje dwa timeline'y. Ten oczywiście też potem będę mógł usunąć. No i dzięki temu możemy sobie sprawnie przerzucać z timeline'u przeznaczonego do selekcji do naszego głównego timeline'u. Więc to było na tyle Bardzo fajny, mi się wydaje, przydatny tip, ale krótki materiał, więc dziękuję Wam za oglądanie. No i co? Trzymajcie się, cześć.